Do oglądania 465. odcinka Faktów Czwórki zaprasza Tosia. W programie zobaczymy
Lapbooki o Polsce klasy 2b, ankieta Strażak w oczach dzieci, maj miesiącem godności osób niepełnosprawnych, Narodowy Dzień Zwycięstwa, 17 lat Polski w Unii Europejskiej, akcję Bilet powrotny do biblioteki.
Okolicznościowe lapbooki przygotowała klasa 2b.
Z okazji majowych świąt zrobiliśmy szafy z najważniejszymi informacjami o Polsce.
Dzisiaj zrobiliśmy godło, flagę i tytuł hymnu polskiego.
Tu mamy mapę, a tu mamy sąsiadów Polski.
Wiemy, co to jest konstytucja i wiemy, jakie są w maju święta.
Czy wiecie, kiedy swoje święto obchodzą strażacy?
4 maja strażacy mają swoje święto.
To święto nazywa się Międzynarodowy Dzień Strażaka.
Patronem strażaków jest święty Florian.
Strażak gasi pożar i ściąga koty z dachu.
Pomaga przy wypadkach drogowych.
Rozcina auta i wyważa drzwi, gdy jest pożar.
Strażacy usuwają gniazda os i szerszeni.
Strażak ma wąs strażacki, gaśnicę i topór na wypadek, gdy drzwi były zamknięte.
Strażak jest ubrany w kombinezon i hełm.
Strażacy mają taki sprzęt jak drabiny, bosaki, gaśnice.
Mają też liny i piły tarczowe. Strażacy często ratują różnych ludzi. Strażacy są bardzo odważni.
Jako szkoła integracyjna powinniśmy pamiętać, że maj to miesiąc godności osób niepełnosprawnych.
Maj jest szczególnym miesiącem poświęconym osobom niepełnosprawnym. W tym okresie bowiem obchodzony jest Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, ale także Europejski Dzień Protestu przeciw Dyskryminacji Osób Niepełnosprawnych. Święto to obchodzone jest co roku 5 maja. Zapoczątkowane zostało we Francji w latach 90. XX wieku. W Polsce Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną został ustanowiony w 1999 roku przez Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Celem tego święta jest łamanie barier i stereotypów panujących w opinii publicznej na temat osób niepełnosprawnych intelektualnie. Gazetka na szkolnym korytarzu pokazuje wiele sytuacji ludzi z różnymi niepełnosprawnościami, z jakimi spotykają się na co dzień i jest wskazówką dla osób sprawnych, jak się zachować kulturalnie wobec tych osób.
8 maja to Narodowy Dzień Zwycięstwa.
Narodowy Dzień Zwycięstwa to święto państwowe obchodzone 8 maja.
Upamiętnia zakończenie II wojny światowej w Europie i zwycięstwo nad hitlerowskimi Niemcami.
W ten dzień zapalamy znicze, kładziemy kwiaty pod pomnikami.
W szkole przygotowuje się apele lub gazetki na ten temat.
Pamiętajcie, że już 17 lat Polska jest członkiem Unii Europejskiej.
Kolejne osoby zdobyły nagrody w akcji Bilet powrotny do biblioteki.
Zachęcamy wszystkich uczniów do brania udziału w akcji czytelniczej Bilet powrotny do biblioteki. Kolejnym osobom udało się już wypełnić cały zestaw 10 książek do przeczytania i zdobyć nagrody. Kto jeszcze nie zdążył zapoznać się ze szczegółami zabawy, zapraszamy do biblioteki. Wypożyczajcie, czytajcie i odbierajcie upominki. Zapraszamy!
465. odcinek Faktów Czwórki prowadziła Tosia. Oglądajcie nas koniecznie. Pa, pa!